Cześć, witam Was na moim kanale. Tydzień temu pokazałem Wam, jak zbudowałem moją Cold Heart. Przeszedłem dziewiętnasty i dwudziesty poziom pająka, co mnie przybliżyło do, co mnie przybliżyło do zdobycia arbiterki. Wtedy mówiłem, że jeszcze jeden dungeon został, dwudziesty poziom Fire Knighta. Przed Cold Heart nie byłem w stanie, nie byłem w stanie tego przejść, troszkę mi brakowało mocy, ale Cold Heart wszystko ułatwiła. Także właśnie dzisiaj chciałem Wam pokazać mój team na dwudziesty poziom Fire Knighta. No to już mały spoiler, Fire Knighta już przeszedłem, bez problemu zaliczyłem. No i chciałem Wam pokazać właśnie team, którym, którym to zrobiłem. A skoro przeszedłem już ostatnią większą przeszkodę na drodze do arbiterki, no to teraz nie zostaje mi nic innego, jak tylko trochę wykorzystać czasu i zasobów po to, żeby zaliczać kolejne misje. No i taki film też niedługo się tutaj pojawi, gdzie będę starał się przejść już do arbiterki. Pewny, pewnie stanę znowu na tych misjach, gdzie trzeba poczekać, aż kolejny Potion Keep się otworzy, ale to później, a dzisiaj pokazuję mój team na Fire Knighta dwadzieścia, także zapraszam na film. Dzisiaj zacznę trochę nietypowo, najpierw pokażę Wam walkę, a potem, a potem pokażę Wam, jak mam tych czempionów zbudowanych. To jest moja ekipa. Na Fire Knightie trzeba przejść tą tarczę, więc potrzebujemy czempionów, którzy mają y, wiele ataków na swoim A jeden, tak żeby szybciej to przejść. Do tego warto jest mieć kogoś, kto będzie obniżał turn meter, po to, że jak już raz tą tarczę obniżymy, to chcemy opóźnić moment, kiedy Fire Knight ponownie ją postawi, a najlepiej jak będziemy mu obniżać turn meter tak skutecznie, że już nigdy tego nie da rady zrobić. Do tego potrzebujemy kogoś z ciekawym A O E na falę, żeby je przejść. Najlepiej kogoś, kto jeszcze będzie miał kontrolę przeciwników. Także tutaj e, widzicie na, na liderze Lissandra, która da mi, daje mi aurę, do tego fajnie obniża turn meter, przyspiesza moich czempionów, przyda się bardzo, jak już obniżę tarczę Fire Knightowi. Drexthar, trzy uderzenia na A jeden, y, mocne A O E, które ma Provoke, y, czyli kontrolę przeciwników i pomoc w przejściu tych, y, tej tarczy. Cold Heart, cztery uderzenia na A jeden, do tego Heal Reduction. Bardzo przydatne, ponieważ gdyby Fire Knight postawił tarczę znowu, no to wtedy będzie się chciał leczyć. Heal Reduction tu mnie zabezpieczy. Do tego atak A O E, który będzie używany tylko na falach, na, na bossie samym już go nie potrzebuję. Tam bardziej mi się przyda Heartseeker, który obniża turn meter o sto procent, do tego bardzo mocno uderza. Thylisia, ona umożliwia mocniejsze uderzenia, ma decrease, e, decrease a, defense na A O E.
No i na koniec Vogoth. Leczy dzięki pasywowi, do tego ma też Provoke na ataku A O E, więc będzie mógł, pomoże mi kontrolować falę. Do tego trzy uderzenia na A jeden, trzy uderzenia na A jeden, które dodatkowo pomogą mi przejść falę. No i tu ich ustawiłem sobie. Lissandra, jak widzicie, ona, ona używa wszędzie e, wszystkich swoich skilli. Drexstar, on na pierwszej i drugiej rundzie na falach używa wszystkiego. Tu mi zależy, żeby e, kontrolował przeciwników, żeby tym swoim A O E ich zabijał, ale na bossie jest już to nieprzydatne. Tam Provoke nie wrzucę na bossa, a Decrease Attack nie wejdzie, jeżeli nie będzie Provoke, więc tam już mi zależy tylko na jego A jeden. Cold Heart na pierwszej rundzie używa wszystkiego. Na drugiej rundzie chcę, żeby już nie używała Heartseekera, żeby Heartseeker był gotowy już na bossa. A na samym bossie nie interesuje mnie A dwa. Tutaj interesuje mnie A jeden, żeby przejść yy, tymi czterema uderzeniami i Heal Reduction, żeby przejść tarczę, a potem już Heartseeker. Thylisia, ona w zasadzie bez ograniczeń. Vogoth na pierwszej i drugiej rundzie na falach chcę, żeby używał swojego A dwa, a na bossie już tego nie chcę, bo to podo-, bardzo podobnie jak u Drexa. Ma Decrease Attack, ale musi być przeciwnik pod wpływem Provoke, żeby to weszło, więc na bossie jest to nieprzydatne. Tak to wszystko wygląda. Przejdźmy do walki. No i powiem Wam też, nie jest ta walka długa, to trwa około trzy, trzy i pół minuty. Najlepszy czas to chyba jest trzy dwadzieścia cztery, o ile dobrze pamiętam. Także czas jest całkiem przyzwoity i Cold Heart tutaj diametralnie zmieniła, e, zmieniła to, jak to wszystko wygląda. Jest to stuprocentowo skuteczny team. Nie widziałem jeszcze, żeby mm, kiedykolwiek, kiedykolwiek przegrał. Mam dwóch czempionów od Provoke na A O E, więc fale są bardzo fajnie kontrolowane. Do tego Decrease Defense ze strony Tylizji i no, może nie jakimś re-, rewelacyjnym czasie, bo e, po czterdzieści pięćdziesiąt sekund przechodzę tę falę. No tu czterdzieści siedem, pierwsza fala przy... pokonana. No i teraz została druga. Czekam, ok. Trzy Provoke weszły. Decrease Defense. No i teraz jak Drex odzyska swoje A dwa, będzie mógł zadać fajne obrażenia.
Jak widzicie, Affinity też mam bardzo fajnie dobrane, bo nie mam nikogo. Mam dwóch czempionów z silnym Affinity, czyli Vogoth i, i Lysandra. Silesia i Drex mają neutralne. No i czy w zasadzie um, Cold Heart też ma neutralne, ponieważ Void jest dla wszystkich neutralny. Ok, powoli druga fala mm, pokonana. Dochodzimy do dwóch minut. I jeszcze ostatni przeciwnik, Lich. I minuta pięćdziesiąt pięć, jesteśmy na bossie. Szkoda, że Tylisia zaczęła od y, Decrease Defense, które, no, jeżeli tarcza jest podniesiona, no to oczywiście żadne debuffy nie wchodzą. No i teraz Heartseeker powinien pójść. Ile? Uj, słabiutko, sto siedemdziesiąt tysięcy bez Decrease Defense. Ale mimo wszystko jest to kawałek H P, do tego obniżony turn meter. Zaraz Tylisia powinna wrzucić Decrease Defense. Ok, jest. No i następny Heartseeker zobaczymy, e, jakie będzie porównanie z Decrease Defense i bez Decrease Defense. Tam było sto siedemdziesiąt sześć, o ile dobrze pamiętam. Teraz będzie? Jeszcze nie teraz. Ale zwróćcie uwagę, jak bardzo fajnie Lissandra z Cold Heart obniżają turn meter. I idzie Heartseeker sto, czterysta trzydzieści tysięcy. Różnica jest bardzo duża. Już ponad połowa H P zeszła, trzy minuty za nami. No i ponownie Lissandra obniżyła turn meter. Myślę, że kolejny Heartseeker powinien już rozwiązać sytuację. Przy tym teamie, przy tym teamie mm, widzicie, yy, tarcza już się ani razu nie podnosi. Oczywiście yy, mają tutaj, są tutaj masterki też, które obniżają turn meter. Och, trochę, troszkę zabrakło. Ale jesteśmy na miejscu. I ostatnie uderzenie. trzy czterdzieści jeden, nieco gorszy czas, jak widzicie tutaj trzy dwadzieścia cztery to jest mój najszybszy czas. Nie, pięciogwiazdkowych. Nie chcę już zbierać y, epick, y, rzadkich, już troszkę lepsze farmie. No i zobaczmy, jak się ten team spisał. Milion czterysta ze strony Cold Heart, to oczywiście te mocne uderzenia, trzy Heartseekery. osiemset osiemdziesiąt tysięcy Drex. Silesia też całkiem nieźle, ponad siedemset tysięcy. No i tutaj ze strony Lissandry i Vogotha to już wyraźnie mniej, ale oni są od czegoś innego. Także Tak wygląda mój team ze stuprocentową skutecznością na, na Fire Knightie dwudziestym. Teraz pokażę Wam, jak oni wszyscy są zbudowani. Tutaj przejdę sobie do Recently Used. Na początek Drex, on jest mm, tak ubrany jak pod, jak pod Clan Bossa, czyli ma Lifesteal. Jeśli chodzi o staty, przyzwoity defense, przyzwoity H P, sto osiemdziesiąt sześć speeda, sto procent crit rate, sto sześćdziesiąt dwa crit damage i sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden accuracy. Ma nieco niskie accuracy, dlatego że pod, na Clan Bossie jest moim liderem i ma jeszcze z, e, z aury swojej dodatkowe accuracy. No tutaj, tutaj troszkę tego e, mogłoby być lepiej. Takie ma masterki. Tutaj, jak mówiłem, Evil Eye, które też może obniżyć, e, obniżyć turn meter. Bardzo przydatna masterka. Także to jest Drex. Lissandra, ona jest ubrana pod arenę. Także trzysta dziesięć speedu. Bardzo fajne H P. Całkiem przyzwoity defense. No i dwieście sześćdziesiąt sześć accuracy po to, żeby skutecznie obniżać turn meter. No to jest na, na, na samego Fire Knighta można by troszkę obniżyć, ale na, na arenie tam już potrzebna mi, potrzeba mi więcej. Masterki ma pod arenę, tutaj tego nie zmieniałem. Silesia, mm, speed set i accuracy, też przyzwoite H P czterdzieści osiem tysięcy, dwa tysiące osiemset ataku, jest też szybka, to ze względu właśnie na arenę. Crit rate, crit damage, tutaj mnie nie interesowało, trzysta trzydzieści accuracy, ona jest moim debufferem. Nie mam na jeszcze na takiego tak dobrego sprzętu, żeby zadbać też o obrażenia. No i masterki wyglądają tak. Później idziemy do Vogotha, który ma dwa razy speed set i, i resistance. Ja go bardziej budowałem pod, mm, pod Doom Tower, także ma wysokie H P. Przyzwoity defense, przyzwoicie szybki jest. Accuracy jest u niego dosyć słabe, sto trzydzieści cztery. Ale jak widzieliście, troszkę prowołków wchodzi. I masterki ma takie tutaj to z tej strony, żeby, żeby mnie bardziej leczył. Tutaj w resistance po to, po to właśnie, żeby na Bomalu mógł rezystować bomby.
Okay. I na koniec Cold Heart. Ona się od, od ubiegłego tygodnia nie zmieniła, dwa razy speed set. pięćdziesiąt tysięcy H P. Nie chcę, żeby miała najniższe H P, bo wtedy byłaby celem ataków na falach. Tego chcę uniknąć. Atak dwa tysiące trzysta, ale to ma mniejsze znaczenie, bo Heartseeker skaluje się głównie na max H P przeciwnika. Jest szybka, siedemdziesiąt pięć procent crit rate. Heartseeker już ma trzydzieści wbudowane, więc nie trzeba mieć stówki. Za to można więcej dać, e, crit damage dwieście trzydzieści pięć i dwieście trzydzieści dziewięć accuracy po to, żeby skutecznie obniżać, mm, turn meter i wrzucać heal reduction. To są jej masterki tutaj we Flawless Execution po to, żeby dostać dwadzieścia punktów więcej crit damage. Tak wygląda moja Cold Heart i mój team na Fire Knighta dwadzieścia. Także teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko spędzić troszkę czasu na robieniu tych wszystkich misji i arbiterka będzie moja. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!